Cześć! Chciałem Wam pokazać auto, które jest królem naszej floty. Skoda Citigo z przebiegiem 520 tysięcy kilometrów. To jest bardzo ważne auto dla naszej firmy, a dlaczego? Zaraz Wam o tym opowiem. Burgery nocą, pizza Neapolka. Nasza działalność opiera się głównie na dostawie. Od ponad 10 lat nasi kierowcy dostarczają Wam pyszne jedzenie. Jesteście ciekawi, dlaczego wybraliśmy Skodę Citigo? Dlaczego ten samochód jest w naszej flocie od 6 lat? Zobaczcie to.
Michał zna się na rzeczy. Nie tylko jest doświadczony w gastro, ale i w biznesie jako takim. Jakie jest najlepsze auto do dostarczania jedzenia? Kiedyś było to Tico i Cinquecento, potem Sei i Matiz. Dziś w dowozach król jest oczywisty. Skoda Citigo, jeden z trojaczków z Bratysławy, koncernu Volkswagena. Model ten jako pierwszy nosi znaczek Volkswagena w segmencie A. Wcześniejsza generacja najmniejszych aut Volkswagen Auto Group to udany duet Volkswagena Lupo i Seata Arosy. Zastąpił go brazylijski Volkswagen Fox, o którym Europa chciałaby zapomnieć. Aż w 2011 roku nastała nowa era. Na salonie we Frankfurcie zadebiutował trzydrzwiowy Up. Kolejne tygodnie przyniosły premiery Seata i Skody. Na wersje pięciodrzwiowe trzeba było czekać do salonu genewskiego w marcu 2012 roku. Do 2017 roku auto obeszło się bez zmian. Później nastąpił delikatny lifting. Kres produkcji Skody i Seata nastał na przełomie XIX i XX roku, a Volkswagen utrzymał się w ofercie do 2023. Oferowano głównie proste wersje silnikowe, ale Skoda i Volkswagen doczekały się wariantów elektrycznych, a UPa można było kupić nawet jako GTI. Prezentowany egzemplarz to drugi koniec skali, czyli van. Swoją drogą ciekawe, jakie auto ma szansę zastąpić ten model, gdy cała populacja trojaczków zostanie wyeksploatowana? Dacia Sandero? Fiat Panda? Chińskie elektryki? Rynek w to nie wierzy. Dziś sprawny egzemplarz Citigo potrafi kosztować więcej niż 8 lat temu. Wygląd Skody to banał. Jeśli w okolicy znajduje się kilka lokali gastro z jedzeniem na wynos, to z pewnością ludzie przeżywają efekt GTA. To ma być praktyczne, a nie wyglądać. Więc na 3,5 metra długości zmieszczono jak najwięcej przestrzeni dla kierowcy i dostarczanych produktów. Spory, jak na gabaryt wozidełka, rozstaw kół i osi sprawia, że auto nieźle się prowadzi. Ale to wartość dodana. Na dzisiejsze standardy samochód jest bardzo lekki. 850 kg przekłada się nie tylko na dynamikę czy zużycie paliwa, ale i delikatne obchodzenie się z elementami zawieszenia czy układu hamulcowego. Kolejna zaleta w aucie do pracy? Pudełkowy kształt nadwozia bardzo trafnie dobrano do funkcji. Wszak we wnętrzu znajdują się pudełka. Czy to z burgerami, czy z pizzą. Poza tym, że kabina jest utylitarna i do bólu prosta, to nawet wysoki kierowca nie ma co narzekać na brak miejsca za sterem. Jak czerwona Skoda zniosła ponad 520 tysięcy kilometrów eksploatacji?
Dzielnie, a czy widać po niej, że to wóz do ciężkiej pracy, a nie na wystawę. Michał zdaje sobie sprawę, że wieniec kierownicy, dźwignia zmiany biegów czy nakładki na pedały najlepsze lata mają za sobą. Fotel kierowcy był już raz wymieniany, a mimo to nie jest już pierwszej świeżości. Coś jest przetarte, coś urwane. Zdewastowana podsufitka nie ma jednak wpływu na pracę silnika. Brakuje klapki wlewu paliwa oraz kołpaka, ale nie ma ostrych krawędzi czy dziur na wylot. Przegląd przechodzi, po co drążyć temat? ASO jej nienawidzi. Niby czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. A autoryzowany serwis tej kury nie widuje. Ale nawet gdyby Michał chciał z niego skorzystać, to auto pojawiałoby się tam na wymianę oleju. Serio, trudno tą Skodawkę zajechać, nawet wożąc jedzenie tyle lat. Według informacji z autoryzowanego serwisu rozrząd nie potrzebuje wymiany. Ewentualny zakup nowego, używanego silnika to koszt od 1,5 do 4 tysięcy złotych. Pancerność bierze się nie tylko z prostej, ale i przemyślanej budowy. 13 cm prześwitu, kąt natarcia 14,6 stopnia, a zejścia ponad 22. Kolumny MacPhersona i prosta belka w zawieszeniu. Małe stalowe felgi i opony o profilu 70 odpowiadają za dzielność w miejskim terenie. Tak wyekwipowanym toczydłem faktycznie nie trzeba hamować przed progami zwalniającymi. W tym egzemplarzu jedną większą naprawą była wymiana skrzyni biegów. Jako że ten element w miarę często poddaje się w autach o dużych przebiegach i jest chodliwy, nie było przesadnie tanio. A co pod maską? 60 lub 75 koni mechanicznych z litra pojemności, chociaż w rzeczywistości obie z nich mają około 70 koni. 3 cylindry w rzędzie, 12 zaworów. Ważne, że można zasilać LPG bez obaw o żywotność. Choć po prawdzie spalanie jest na tyle rozsądne, że nie zawsze się to kalkuluje. No chyba, że rocznie po mieście tyra się 60 tysięcy kilometrów, po 200 kilometrów na dobę. A ta twarda sztuka z 2015 roku zakupiona została jako trzylatek z przebiegiem 120 tysięcy kilometrów, a na budziku ma ciut ponad 520 koła nalotu. Ile pali? Mało albo dużo. Na pewno zarabia na siebie. Michał mówi, że brawurowa jazda autami do dostarczania jedzenia to, przynajmniej w burgerach nocą, mit.
Dzięki zamontowanemu GPS-owi mogę Wam pokazać kilka ciekawostek.
Z trackingu GPS wynika, że średnia ocena kierowców to 4,9 na 5. Jeżdżą nie tylko zgodnie z przepisami, ale i z poszanowaniem auta. Przez 2 miesiące 2024 roku po Warszawie i okolicach Skoda zrobiła ponad 10 tysięcy kilometrów. To ponad 13 dni i 7 godzin jazdy non-stop. Serio, w niej silnik niemal cały czas pracuje. Czy Citigo da radę niemal podwoić swój przebieg? Dobije do miliona kilometrów? Dlaczego nie miałaby dać rady? Michał nie ma żadnych wątpliwości.
Dajemy tej Skodzie wyzwanie. 1 000 000 kilometrów. Co Wy na to?
Jak jeździ? Po japońsku, czyli jako tako.
Lubi wysokie obroty, więc nawet z trzech cylindrów brzmi przyjemnie. W pracy mało kogo to obchodzi. Ma być tanio i pancernie i tak jeździ. Jasne, ma blachę na drzwiach, wczesne roczniki nie mają oświetlenia bagażnika czy jego półki. Nie ma wygłuszeń? I co z tego? Ważne, że nie rdzewieje jak szalona. Skrzynia biegów jest dość głośna. To nadaje wyczynowego, rajdowego klimatu. Budżetowość widać na każdym kroku, ale ten samochód nie aspiruje do bycia wyjątkowym. Rzetelnie służy jak młotek albo jako torba listonosza. Półmilionowa Skoda doskonale wpisuje się w kosmopolityczny krajobraz Warszawy. Czuje się na ulicach jak w domu. Wszak jest u siebie. Dzielnie nawija na koła kolejne kilometry od Targówka po Kabaty, Łomianki i Włochy. Jest obywatelem miasta stołecznego, klasą pracującą, dzięki której zaspokajana jest jedna z kluczowych potrzeb mieszkańców z piramidy Maslowa. Filozoficzna potrzeba jedzenia. I to nie byle czego, bo najlepszych burgerów i świetnej na gastro pizzuni. Gdyby ta Skoda Citigo miała być burgerem, to byłaby solidnym, średnio wysmażonym kotletem z dobrej jakości mięsa w zwykłej bułce. Bez dziwactw, trochę sałaty, cebula, prosty sos. Burgerem takim, który smakuje niemal każdemu. Głodni? Zadzwońcie pod numer 787 412 412. A nie tylko się najecie, ale pomożecie Skodawce osiągnąć milionowy przebieg, a wtedy Michał wstawi ją do muzeum.